Siemano, wracamy po przerwie. Jest ze mną Seba, nadal wchodzimy do Danga.
Jestem. Coś ci tam jakiś ten alert wyskoczył, słyszałem.
Tak, alerty to mi cały czas wyskakują. Ale to nie, stream działa. O kurde! To te kupy się tak mnożą. O, te zbieraj, to się przyda. Wire. Jakoś takie mało aktywne te potwory. Stoją w miejscu tylko.
No właśnie też to zauważyłem.
Może nas nie widzą.
No.
Przed chwilą było ok, kupy za nami skakały.
No.
No nic, z korzyścią dla nas.
To olej te mobki. Idziemy, po prostu szukamy skrzynek.
Dobra. Jest. Dawaj 3.
Dobra.
Akurat mi nie, mi 4 brakuje, ale to se znajdę jeszcze.
A ile potrzeba? 10?
10. I diament. A no tak, diamentów nie mam, nie?
No. No ja też. Ale to coś znajdą na następnej planecie. Zaraz pójdziemy robić tego questa. Ole laguje.
Gdzie laguje? No skacz normalnie.
Coś mi gra zaczęła klatkować, nie wiem dlaczego. No i skip już. Ej nie, co jest?
I co? U mnie normalnie skaczesz. Ale ty masz jakiś slow motion.
No właśnie widzę. Strasznie grałem tak slow motion chodzi.
Cheaty.
Czekaj, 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 czekaj. No. Coś jest nie tak. Slow-mo ma wszystko.
No to relog.
Czekaj, no zrobię reloga.
I do mnie się teleportnie, ja idę dalej.
No dobra, czekaj chwilę.
Z korzyścią dla mnie, bo tu skrzyneczka. A, teleporter core. Nie, no skaczą potworki, tylko one są zbugowane. Potworek z kupą biega.
Pojawiłem się w dangu.
Czekaj, bo mnie tu skosił. Widzisz, ten tu skacze cały czas.
Ubijaj je, bo z nich leci wire i ten Matter Manipulator Module. Module. Tech mam kolejny. O, to sobie wezmę w końcu. Polepszę sobie jakiś tam technologię nową.
Idę w prawo.
Nie no, ale te się tutaj zbugowały. Widzisz? Siedzą w powietrzu.
Tu też są dalej zbugowane.
Bez sensu.
No dziwne.
To nie ma frajdy kompletnie.
No. Tam nic nie ma.
To lecimy stąd. No widzisz, potworki działają, tylko coś w tym dungeonie się popsuły.
No. To też. A nie, działa.
Działa, działa. Może generator jest, nie wiem, zrypał się. No gra ma bugi. No co za... Uwaga!
Co to było?
Chcesz?
Ty, patrz, coś wypadło z niego. Co to jest?
Mam to. Nie wiem, co to dawało. Chyba do jakichś fajnych tych zbroi.
Tak.
Chcesz tą broń?
Nie.
Z granatnikiem? Ja wolę z latarką, bo mi się kojarzy z Alien Izolacja. A bardziej z tym starym Alienem.
Oh fuck.
To se wezmę, bo mi się skończyło. No i co ci się zrobiło?
Z czym?
A nie, bo przez chwilę mnie cię w powietrzu zawiesiło. Lecz się pan.
Powiem ci, że jest więcej skrzynek na tych dalszych.
No.
Nic nie ma.
Do podziemi nie chce mi się schodzić, jak nie kopiemy.
No. Tu byliśmy chyba.
Nie, to jest troszkę inna góra. Czekaj. Nie, tu nie byliśmy. Pamiętałbym te przejście.
Leather. Przyda się, to było też do tego. Chyba na zimową planetę coś.
Mhm.
Ale zapierniczasz. Dobra, skoczę dalej. Co to za uśmiechy?
Nie, patrzę na inne postaci.
No strzałkami musisz. Strzałka w górę, strzałka w dół i on zmienia ten. Patrz, ja dam strzałkę w dół, to płacze. Jak do góry, to się cieszy.
No, faktycznie. Ale jak emotki wpisujesz, to też.
Tam jest więcej tych skrótów w ogóle klawiszowych. O, skrzyneczka. Co tam masz?
Owoce i ten, i kasa.
To jakie kombo, jak tak strzelamy obaj. Może coś być. Nie, to jest...
Koniecznie.
Tam jest ten. Zwykły kanał. Coś ty, panie, zrobił.
<laughs>
Wlazłbym w to.
Strzelaj do niego. O, co jest? On coś sprzedaje?
Czekaj, broń, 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 schowaj.
I on coś sprzedaje.
On musi dojść chyba, wiesz? Tu se podskoczy i teraz.
O, uuu.
Uuu, Shade Co Pixel Thrower. Damage 18.
Łuki damage. Bo zobaczymy, co to jest.
Knife Pants.
Kupuję to. Dobra, ja sprzedaję rzeczy niepotrzebne.
Alien Tentacle, to się chyba nie przyda. Hełm, ile on daje? 45, mój 333, a ten 668. To słabe ma te rzeczy. Posprzedaję w sumie co mam. Bo mam trochę tych pierdół. Hełmy grzybków sprzedam. I te meble, co mi kazałeś pozbierać.
Flary się przydadzą, nie?
Mhm.
A które strzykawki są dobre?
Nie wiem, nawet nie pamiętam.
Żółta jest fajna, bo ona dużo oświetla. Czerwona leczy, to tak. Coś ty zrobił.
Sorry.
Wziąłeś broń i mi go wykrzeczyło. Jeszcze raz muszę wszystko sprzedać.
O kurwa. Ty, to się samo namierza.
Coś ty kupił.
Patrz, patrz. Patrz na kury.
Czekaj, czekaj moment. Ale faktycznie.
Poleciało gdzieś, a lata w kółko. Ty, dobra.
No to jedziemy z koksem. Tylko wiesz, to mnie też zabija, nie?
Ta?
No pewnie, no strzel.
No nie.
Nie? A, PvP jest wyłączone. <clears throat> I z tego domku też był jakiś quest. Trzeba było wziąć takie... Jak się nazywa to czerwone, co tam wziąłeś? Z książką.
Axe Display? Nie, nie. Nie wiem.
Książeczka taka tam wziąłeś do ręki. <clears throat> Ej, kowadło wezmę, nie?
To już ci mówię. Mhm. Ja wziąłem
Wszystko posprzedajemy.
Glitch Codex.
Tak, to zostaw, bo to jest do questa. Jak będziesz miał, to mi daj jeden. Czekaj, tam może coś być.
Zbierzesz sobie.
Bo jest skrzynka.
Jest coś?
Jest, skacz.
Już po nią? Ty, uuu.
Uuu. No ale skrzynki nie ma.
No.
To pozdro. Czekaj, broń trzeba schować. Do góry nic nie ma.
Co to za impreza u ciebie?
No, to życie w akademiku, to cały czas jest ktoś, coś się dzieje, nie?
A to macie jeden wielki pokój, czy jak to jest?
Tak, my mamy jeden duży pokój.
Aha.
W trójkę mieszkamy. Tak więc jest fajnie. Jest zajebiście. Dobra, ograbię.
Masz już ten Glitch Codex?
Nie.
Ja to wszystko biorę i sprzedaję później.
Okej. Jak grabić, to na pełnej, nie?
<laughs> Cały dom pusty już. <laughs>
Kościół se śpi, ja łóżko podpierdzieliłem.
No ja też właśnie tak robiłem przed chwilą.
A sianko można wziąć, bo to fajna ozdoba.
Jeszcze trzeba znaleźć kogoś, komu to można wcisnąć.
Wszędzie się znajdzie jakiś. Ten glitch kodeks bym jeszcze jeden potrzebował. Babeczka za mną lata tutaj. Nie wiem, czego ona chce.
O jest. Sklep.
Gdzie?
Tu obok mnie gościu.
Ten co stoi, tak wysoko. Nie mogę go kliknąć. To ten co ucieknie.
Nie, stoi obok mnie gościu.
Odsłoń go trochę.
Czekaj, czekaj.
No panie. Odsłoń pan.
500 golda zarobiłem na nim. <laughs>
Ma coś ciekawego do kupienia? Ty! Shotguna ma. Rate of Fire 05, Grenade Launcher. Snajperkę ma.
Idę dalej patrzeć.
Kupiłeś coś z tego?
Nie.
A mój ile zadaje? 1,8 per shot. Rate of Fire 0,5 8. No to powolne. No, ja nie lubię takiego, ja wolę mieć większy rate of fire. To posprzedaję wszystko. 800 zarobiłem. Dobra, gdzie jesteś? Z lewej, tak? Ej, mamy już 4 kafle, to można kupić tego, teleporter.
No to później, czekaj, bo muszę kogoś komu cisnąć teraz te rzeczy.
Nie ma tego kodeksu. Jest, znalazłem. Jest w drugim budynku. To ja sobie to zarąbię, nie? Nie sprzedałeś tego chyba.
Nie.
Okej. To był jakiś quest gdzieś tam później. Tu jest drugi jeszcze. Też wezmę w razie W.
Mhm.
Skrzyneczka.
Najwyżej Majetsowi damy.
Diamencik mam. No, zanim on dojdzie do tego questa. Kodeks. Mam już trochę diamentów, to będę miał na polepszenie tego manipulatora.
To mi dasz mi jeden.
O kurde! Dobre rzeczy.
Co?
Uwaga, patrz na mój łeb.
No. <laughs>
Co, brzydkie?
Zajebiste to jest.
Autochip mam. Do naprawy pojazdów. I koto mam jeszcze.
<laughs>
Come on, follow me.
Kojarzysz utworek?
Tak.
No, to dawaj nazwę.
Nie pamiętam nazwy tego.
Nie chcesz się przyznać, że nie pamiętasz. Dobra, koniec muzyki, lecimy z koksem. Co tu się zbugowało, widzisz to?
Ale co jest?
Tyle pikseli wyleciało.
111 zgarnąłem.
Ja tylko 17. Goni mnie! Coś ci słabo idzie z tego.
To za późno się aktywuje, wiesz? Trzeba zrobić tak, do góry i trafiło w coś.
No jak typowe miszle, nie? Skrzyneczka widzę. Muszę się do niej dostać. Dwa tego moduły.
Dobra.
Help. Help!
Co ci tam jest?
Dobra, już sobie dałem radę. Mało życia mam. Podleczę się troszkę i idziemy. Skrzyneczka. O, dobra, tym razem ty se weź to ze skrzynki.
Co tam było?
Bo ostatnio ja ci zakosiłem.
Daj mi ze dwa diamenty.
Jak dwa? Jeden ci dam. Mam trzy.
Aha, dobra.
Znaj moją hojność. Okej. Ja wiem, że w tle są odgłosy, ale to naturalna kolej rzeczy.
O kurwa.
Dobra, zaciukamy go. Fajną magiwerę może wypadnie. Co to jest? Tomato seed. Bez sensu. Headshot. <laughs> Nie ma zlituj się.
Co?
Nie ma zlituj się. I powiem ci, że teraz mamy dobry ekwipunek. Ja bym szedł na bossa. Bo ta planeta jest olbrzymia, my jej nigdy do końca nie zwiedzimy.
No to chodź dawaj, to idziemy na statek i lecimy.
A boss nam troszkę zabierze czasu, nie?
No.
To każdy musi być na swoim, tak?
Co?
A, poczekaj, wejdę w technologię. Nie, jak to się robiło? Najpierw muszę wziąć tech chyba. Tech drive. Okej, mam.
Jak się robiło manifest?
Manipulator module.
Gdzie to się robiło?
No, w crafting table. Który wziąłeś sobie ten? Techa?
Wziąłem sobie tego. Czekaj.
Energy Dash, tak?
Ta, no.
Ja sobie wezmę Pulse Jump.
A, dwóch potrzebuję, kurczę. Bo potrzebuję jeszcze jeden diament.
No, to już ci nie dam, bo nie mam.
Jak nie masz?
No dałem ci, nie?
A, faktycznie, no, dobra. Git, git, git.
Dałem ci jeden.
To idziemy na misję.
Okej. Czekaj, ja mam się rozumiem tak.
Teleportuj się po prostu na misję.
Erchius Mining Facility.